Cześć, Paweł, Balonowe Cuda malocakids. Dzisiaj zrobimy sobie królewnę żabkę. Żabkę, taką oto żabkę z balona zielonego. Pompujemy go, zostawiając mm, nawet sporo miejsca. Około dziesięć centymetrów. Ciebie, kochana, przeprosimy, tutaj odłożymy. Zaczynamy od miejsca wiązania. Najpierw oczy. Oczy. Dwie małe kuleczki. To będą oczy. Z nich robimy fasolki. Albo najpierw zacznijmy od fasolek, to będzie łatwiejsze. Jedna kuleczka, fasolka. Jedna fasolka, jedno oko. I druga fasolka, drugie oko. Mamy oczy naszej żaby. Teraz robimy buźkę. Mały y, y, płatek kwiatka. Ściskamy miejsce za fasolkami i przekręcamy. Mamy oczy, mamy buźkę. Czas na szyję. Mała kuleczka. Jest szyja. Teraz robimy yy, no, łapki, czyli yy, jedna kiełbaska, mała kuleczka, mała kółeczka, mała kuleczka i druga kiełbaska tego samego rozmiaru co pierwsza. Mała kiełbaska, kuleczka, malutka, druga taka sama mała kuleczka i kiełbaska takiego rozmiaru jak nasza pierwsza stopa, noga. Skręcamy miejsce za tą kiełbaską z miejscem za kuleczką, która jest szyją. I razem to przekręcamy. Prawie wszystko zrobione. Teraz krótki tułów. Z tego, co nam zostało, robimy płatek. Ściskamy yy, z miejsc, yy, w miejscu za tułowiem, przesuwając powietrze na koniec. Na końcu robimy kuleczkę. Szybko, energicznie ściskając palce. Przekręcamy. To miejsce łączymy z miejscem za tułowiem.
Powstaje nam płateczek, który, który składamy w połowie i również przekręcamy. Ściskamy i przekręcamy w miejscu naszego, naszej kuleczki. Mamy taką oto siedzącą żabkę. Oczywiście, że makijaż. Oczko, jedno, drugie. Szeroki uśmiech. Nosek. I taka oto piękna żabka gotowa. Zapraszam do kolejnych filmików z następnymi wzorami. Pozdrawiam. Piąteczka.